Właśnie wyszedłem z domu. Idę trochę pochodzić w Chorwacji po górach. Zobaczymy, jak tutaj się chodzi. Moim celem jest tam u góry ten szczyt, który tam właśnie widać na wprost mnie. Zobaczymy, czy się uda tam dojść, ile to potrwa. Ogólnie jest dosyć gorąco, bo jest jakieś trzydzieści pięć stopni, więc może to być ciężkie. Szczyt ma jakieś osiemset metrów. Zobaczymy. Na spokojnie sobie to wezmę, nie będę się śpieszył. Także luzik, lecimy. Tutaj jest taka mapka. Zaczynam stąd i mam zamiar dojść tutaj. Paškal, to jest mój szczyt. Więc myślę, że pójdę cały czas czerwonym i zajdę albo tędy, albo tu. siedemset piętnaście metrów w sumie, to nie jednak osiemset. Tu jest jeszcze wyższy trochę szczyt, ale tego chyba się nie będę dzisiaj podejmował. Także tak to wygląda. O, trochę za duże tempo chyba sobie wziąłem. Tam chcę iść. Paškal. Tu to w ogóle jest chyba hardcore. Nie ma szlaków tam chyba. No, tu mam takie widoki na razie. Dobra, lecimy dalej. Wszędzie tylko cykady, cykady. Może kogoś spotkam na szlaku. Chociaż wątpię. Prędzej jakichś tubylców, którzy tam mieszkają gdzieś jeszcze wyżej. Hajduk Split. O, zaczyna się coraz ładniej w końcu. Słuchajcie, to jest masyw Biokovo. Te skały są niesamowite. Półwulkaniczne skały. Roślinność jest taka naprawdę karłowata, osła. Mało jest jej. Całkiem inaczej jest w Tatrach. W końcu to Chorwacja, nie Polska. Lecimy dalej.
A co my tu mamy? Chyba cmentarz. Cmentarz w górach. O. Tam widać w oddali sąsiednie miasto Brist. Gradac się tu trochę teraz schował, ale później z góry go będzie widać. Jest tutaj naprawdę dosyć fajnie. Trochę się już zmęczyłem, a, do, a dopiero chyba jedna trzecia drogi, którą pokonałem, więc w sumie jest cienko. Na razie. No ale też w sumie czas mamy w miarę dobry. Wychodziłem, było dziesięć po, jest trzydzieści cztery. No to dwadzieścia pięć minut to, to spoko. Jestem cały mokry. Normalnie pot mi wchodzi do oczu i mnie szczypią oczy. Tak to jest. Dobra, no co będę gadał, no lecimy dalej. Jakaś ruina. Jest godzina przed szesnastą. Normalnie bym tutaj o takiej porze nie szedł, tylko musiałbym z rano wyruszyć, tak około godziny szóstej rano najlepiej, kiedy słońce jeszcze jest za tymi górami tam. No ale dzisiaj wyjątkowo się wybrałem, ponieważ słońce jest za chmurami i nie praży tak mocno. Jest co prawda duszno, upalnie, ale słońca nie ma bezpośredniego. Dlatego się tu wybrałem o tak dziwacznej porze, nie? Ja spokojnie dam radę. Może nie wejdę tam tak szybko jak chciałem, bo chciałem tam wejść tak godzina piętnaście max, ale to chyba będzie ciężko. Dobrze, że mam butelkę wody, jakieś tam ciastka, puszkę coli, zawsze coś na wzmocnienie. Szczerze powiedziawszy, to ja nawet nie wiem, czy dobrze idę. Oznaczenie szlaków tutaj jest naprawdę mega kiepskie. Po drodze ani razu jeszcze nie widziałem żadnego oznaczenia, więc ogólnie na razie trochę katastrofa, no. Tam jest jakiś znak, już widzę. Tu mi się wydaje, będzie jakieś rozgałęzienie. Paškal półtorej godziny, no chyba ich pogrzało. Taki szlak, ja. No, widać, że tutaj nikt nie chodzi. Muszę teraz dobrze zwracać uwagę na oznaczenie tego szlaku. Czyżby to jest czerwone?
No, widoki już są fajne. Ale będą jeszcze lepsze. No i gdzie teraz mam pójść? Tam? A może tam? Mhm. Czyli to by wskazywało, że muszę iść tam. To by znaczyło, że dobrze idę. A tu taka niespodzianka. No, tam ktoś idzie. No dobrze. Dobar dan. Paškal, dobrze idę? Paškal?
Paškal.
Szczyt Paškal.
Tu bude cedule. Tady. Jo, běžte, jo.
Ja? Dobrze.
<laughs> Prosím?
Where are you from? Where are you from? Where are you from? You are Croatia?
Nerozumím. Croatia, Gradac.
You are from here.
Yes, Gradac.
Jesteś stąd, tak?
Ano, Czech Republic.
Czech Republik.
Yes.
Ile czasu tam się idzie? Godzina? Pół?
Godzina a půl asi.
Mhm. Ciężko?
Nevím, nemám, nemám čas.
Aha, ciężko. Aba ciężko, nie?
No, chvíli jo, chvíli ne. Dá se to, dá se to.
Ja?
A je dobře. Není, není až tak dobře.
Ty już idziesz na dół do Gradac.
Jo, jo, tak jo.
A. To cześć. Frelka dała radę, to ja nie dam rady. Czech Republik. Czeszka. Po angielsku nie rozumiała. Mogłem się po niemiecku zapytać. Coraz bardziej zaczyna mi się tutaj podobać. Co my tu mamy? Ej, ale coś tu nie gra. Paškal. Czemu Paškal jest w lewo? A jakiś Ilia jest tam. Czyli tam nie? Chyba tu. Mhm, tu jest strzałka. Trochę mnie zmotywowała ta Czeszka. Jak ona dała radę, to ja nie dam.
O, tutaj można się pomylić, jak będę schodził. Trzeba iść tam, a nie tu. No, myślę, że już niedaleko. Nawet idzie się w miarę przyjemnie. Tam widać fajne morze. Tam w oddali półwysep Pelješac. Napoiłem się trochę kolą i idę dalej tą trasę. Wow, ale widoki. Tu już się zaczyna naprawdę ciekawie. Kurczę, naprawdę super tutaj jest. Tam jest port. Tam jest ten cmentarz, gdzie przechodziłem. Tam widać wyspę Hvar, tam jest Pelješac, półwysep. No i tutaj nasze miasteczko Gradac. Słuchajcie, idę już godzinę pięć minut. A jestem już tak wysoko. No, ogólnie te górki nie są takie wysokie. Jak to jest tam te siedemset piętnaście metrów, Rysy mają na przykład dwa tysiące pięćset, no to siedemset piętnaście to jest mało. Tutaj się idzie od poziomu morza, no to to jest troszkę różnica. Czy znajdę czas, żeby obrobić ten materiał? Tak się zachwyciłem tym widokiem, że teraz nie wiem, czy dobrze idę. Nie no, na pewno to nie jest tu. Na pewno jest tu. Mówię, że tu oznaczenie szlaków to tu jest kiepściutkie. Jak tutaj idą dwie osoby w ciągu takiego dnia na szczyt, albo nawet nie, no to, to po co oznaczenie szlaków poprawiać? W Tatrach to co innego, tam jednak dużo turystów chodzi. Tutaj ludzie przyjeżdżają, żeby plażować, no po prostu kąpać się w morzu. Mam nadzieję, że mi baterii wystarczy. Mam co prawda jeszcze drugą, ale na szczycie chciałbym trochę ujęć porobić. Oprócz tego mam aparat w plecaku i nawet drona. Mój szczyt jest tam, ale najpierw trzeba wejść tutaj na tą górę, gdzieś tam, a potem tam i tam trzeba przejść już potem na tamten szczyt.
O, tu jest wysoko. Tam jest mój szczyt. Jeszcze trochę jest. Taka ścieżka sobie tu leci. I tam potem tak. Jest czerwony szlak. Dobrze. Dobry. Paškal? Tutaj? Byłeś tam? To można iść tam, a potem tam.
Tam imaš jednu cestu za spatki to. Vidiš. Vidiš cestu.
No, no. Aha, ścieżka, no.
A. I dole. Gdje priđeš na stenje misto. Gdje si prišao.
A you are y, Czech?
Nisam Hrvat.
Chorwat. From Gradac?
Tu robimo jedan dom.
Gdzie? U góry?
A, tu doleva.
Dom?
Doleva jedno dvadeset minuta.
Dom u góry na szczycie. Wysoko.
A ne nije visoko, petsto i, petsto četrdeset metrů je dom.
siedemset metrów.
petsto četrdeset.
Aha. Bo Paškal siedemset.
sedamsto trinaest, ja mislim.
I'm from Poland.
Poljak.
Poland.
Jel imaš vode? Imaš li vode?
Wodę?
Jeszcze trochę mam.
Evo, nalijem ti ja, ima studene. Ja imam još.
A masz dużo.
Imam. Čekaj.
Dobra, o tobie nie starczy.
Imam ja jeszcze litara pun.
Ojej, super. Chwala lipa.
A moj Poljak.
To tam na Paškal tak jeszcze z pół, pół godziny.
Pa tako, pol godine, četrdeset minuta.
To teraz odpoczynek i za chwilę na dół. Gradac.
A.
O, i dotarliśmy. Nie wiem, czy to będzie widać. Breeze dwie godziny. Mój szczyt czterdzieści minut, on jest tam. Dobrze w sumie kogoś spotkać, bo przynajmniej wiadomo, że tu ktoś łazi, a tak to myślał, że tutaj nikt nie chodzi. I Chorwat nawet tutaj przyszedł. Najciekawsze jest to, że ten Chorwat powiedział, że ma tutaj dom u góry gdzieś. Albo buduje dom. Nie wiem, jak on tutaj ten dom buduje. I czemu tutaj go buduje. Dobrze idę, jest czerwony szlak. O, już prawie. Tam jest mój szczyt. Moi drodzy, jest Jesteśmy już prawie na szczycie. To taka grota. Dałem radę. Chwała Bogu. Było ciężko, ale teraz muszę wypocząć troszeczkę, żeby mieć siły na powrót. A co jakby tam jeszcze wejść na tą grotę? To jest najwyższy punkt tutaj. Tutaj nie byłem jeszcze. Ło, to jest najwyższy punkt. Jestem na szczycie świata. Ciekawe, kto to zbudował. Ale jest krzyż, to dobrze. Katolicki kraj. To mi się podoba. Nieźle to wygląda tutaj. Takie kurcze byle co. Ten moment właśnie czekałem cały rok, żeby tutaj właśnie drona odpalić. W siedmiuset piętnastu metrach drona odpalić. Tam widać ten cmentarz, obok którego przechodziłem. Tu biegnie ścieżka. No i aż właśnie tutaj do góry na święty Paškal.
No właśnie, stamtąd wychodziłem. Tam przy kościele dokładnie mieszkamy. A teraz jestem tu. Właśnie, bo nie zdążyłem powiedzieć. E, wszedłem tutaj, była godzina jakaś, no, siedemnasta dwadzieścia. I wychodziłem tam z domu, to była piętnasta dziesięć, czyli według moich obliczeń dwie godziny dziesięć minut. Wydaje mi się, że dwie godziny dziesięć minut to jest całkiem przyzwoicie. Udało mi się. Super tutaj jest, naprawdę. Widoki normalnie nieziemskie, nie? Dziwię się, że ci ludzie tutaj, ci turyści nie chodzą, nie? No takich widoków. No jest to trochę wysiłek, żeby tu wejść, bo to wiadomo, no. Z dwie godziny się tutaj idzie, no i nie każdy w sumie by może dał radę, no ale dla tych widoków warto tu wejść i zejść. Szybko się napoję i spadam na dół. Słońce co prawda jeszcze jest dosyć wysoko, aczkolwiek no wiadomo, lepiej wcześniej zejść, nie? Trochę, wiadomo, trochę drogi jest przede mną. No tak, żeby na spokojnie sobie pykać, nie? Jeszcze w morzu się ewentualnie dzisiaj pokąpać. Wyłączam kamerę i odpalę ją, jak będę tam nieco niżej, myślę już. Prawie na samym dole, no zobaczymy zresztą. Już teraz nie będę nagrywał zejścia, bo to już jest bez sensu. W każdym razie jeszcze ostatnie tutaj można powiedzieć jakieś ujęcia ciekawe. Tak to wygląda, bo już tutaj trzeci raz wchodzić nie będę, bo tak naprawdę już tutaj byłem dwa lata temu, więc to nie był mój pierwszy raz. No ale dwa lata temu nie miałem tutaj drona, nie miałem takiego sprzętu, więc no ale już mniej więcej drogę znałem. Bo chciałem to jeszcze nagrać z drona, jeszcze kamerką pyk i zaraz schodzę na dół i koniec. Idę się kąpać w morzu. Także dzięki za obejrzenie. Chcecie, to się wybierzcie, polecam, naprawdę super. Wiadomo, trzeba trochę uważać, no ale to tak jak wszędzie w górach, nawet w Tatrach w Polsce. siedemset piętnaście metrów. Strzała. Festu śmierdzi, nie? Tymi kupskami.
Czas schodzić na dół. Już jest po osiemnastej, więc wypadałoby zejść. Moi drodzy, już jestem prawie na samym dole. Jest godzina dziewiętnasta dziesięć. Ze szczytu zacząłem schodzić o godzinie osiemnastej dziesięć, także jest godzinka, a ja już jestem tutaj. A tam jest mój szczyt, na którym byłem. Schodzenie jest dużo, dużo lżejsze. Praktycznie cały czas idę, a wchodzić to jednak jest no męczące, męczące. Także no, jak dobrze pójdzie, no już mi dużo tutaj do domu nie zostało. To za jakieś, myślę, dziesięć minut powinienem być w domu, także jestem normalnie w szoku. Godzinę krócej zejście niż wejście. Wejście dwie godziny dziesięć minut, natomiast zejście, tak myślę, z godzinka dziesięć, godzinka piętnaście. Padam z nóg naprawdę. Kolana mnie bolą, nogi, to tak, tak to jest, jak się nie ma kondycja, się wybiera na takie szczyty. No ale ogólnie jestem zadowolony. Dzięki, na razie.